Couldn't stand to be here.
Hej, zapraszam Was dzisiaj na taki troszeczkę mniej konkretny film, ale postaram się odpowiedzieć na parę Waszych pytań, które ostatnio się pojawiły, a także w ankiecie na stronie wydarzenia Zapuszczę Piękne i Zdrowe Włosy w dwa tysiące szesnastym roku stwierdziliście, że może być trochę więcej recenzji, dlatego dzisiaj wrzucę takie coś, um, nie do końca recenzję w sumie, ale kosmetyki, które są na wykończeniu. Już praktycznie kończę opakowanie i powiem Wam, jakie mam wrażenia z korzystania z danego produktu. Zacznijmy od pytań, które pojawiły się pod ostatnim powiadomieniem o nowym wpisie na blogu dotyczącym wcierki Jantar. Przeanalizowałam wyniki ankiety i wyniki te są bardzo ciekawe. Okazało się, że praktycznie po połowie dzielą się głosy mówiące, że wcierka Jantar przyspiesza przetłuszczanie się włosów i połowa, że wcierka Jantar ogranicza przetłuszczanie się włosów. I jest to o tyle ciekawe, że po raz kolejny udowodnione jest to, że naprawdę to, czy dany produkt i jak dany produkt zadziała na wasze włosy, to jest kwestia bardzo indywidualna. Przykładowo często zastanawiamy się, hmm, czy dany produkt jest właściwy dla naszej porowatości. Na przykład mamy włosy wysokoporowate, no to teoretycznie olej lniany powinien być ok, ale no i tak ślepo możemy zacząć coś takiego stosować, ale nie do końca zawsze to się musi sprawdzić. Mówię Wam, nawet taka wcierka, która wydawałoby się, że no zadziała może tak samo podobnie na każdym, a tutaj połowa twierdzi, że przyspiesza przetłuszczanie, a połowa, że ogranicza przetłuszczanie. Wszystko zależy od skóry głowy i, i myślę, że łącząc te fakty z tym, że dużo osób stwierdziło, że wcierka poprawiła stan skóry głowy, świadczy to o tym, że jeżeli macie przesuszoną skórę głowy, to wcierka, która jest oparta na glikolu propylenowym, czyli właśnie jantar, może pomóc przywrócić nawilżenie i dzięki temu poprawić stan skóry i jednocześnie nie spowoduje przetłuszczania. Ale jeżeli na przykład macie tendencję do obciążających się włosów, do przetłuszczających się włosów i ktoś też tak napisał, że przecież to się nakłada na skórę, więc jak mogą się włosy przetłuszczać? Od razu też chciałam wyjaśnić tę kwestię. Oczywiście jest to skrót myślowy przetłuszczające się włosy, bo włosy same z siebie nie wytwarzają nic, tylko jakby na nich widzimy dopiero efekty przetłuszczania. Przetłuszcza się skóra głowy. Myślę, że u wielu osób w świadomości przetłuszczające się włosy to jest synonim z przetłuszczającą się skórą głowy, bo od skóry to się wszystko zaczyna, a później całe sebum ze skóry głowy, z powierzchni skóry głowy rozciągane jest dalej i wtedy widzimy efekt w postaci, no, przetłuszczonych włosów coraz, coraz dalej, coraz niżej. No i dlatego też nie przetłuszczają nam się włosy na końcach. Gdyby włosy wytwarzały ten tłuszcz i się przetłuszczały, to końce byłyby, powiem Wam, że w zasadzie ładniejsze i mniej przetłuszczone w większości przypadków.
Bo właśnie dlatego, że do włosów na końcach nie dociera naturalna ochrona, one są zazwyczaj w najgorszym stanie w zasadzie zawsze. No i oczywiście są też dużo starsze od włosów, które są tutaj. To myślę, to zresztą zakładam, że na pewno wiecie, że włosy rosną od głowy, ale powiem Wam, że no, czasem się zdarzają takie przypadki, kiedy to nie jest do końca jasne. Włosy nie rosną tak jak kaktusy. Nie wiem, czy wiecie, jak rosną kaktusy. Kaktusy rosną od góry dalej, czyli rosną jakby od końców. Więc gdyby włosy rosły tak jak kaktusy, to ym, tak, no to inaczej by zupełnie to wszystko <laughs> wyglądało niż wygląda, ale jako że rosną od skóry głowy, to na końcach są najstarsze i najbardziej zniszczone. Tutaj jakby one już nic nie robią, tu już są martwe na końcach, nie żyją. W ogóle tu już też nie żyją, ale mm, to też jest związane z tym, że na przykład silikony ich nie uduszą i nic takiego się nie może stać, ponieważ włosy już są i tak martwe, więc jak miałyby się udusić, nie da rady. Wracając jeszcze do tego jantaru, mówię Wam, że dzisiaj troszeczkę przegadam, ale mam nadzieję, że Wam się to też spodoba i że coś tu znajdziecie dla siebie. Było takie pytanie, czy jantar stosować po myciu czy przed myciem? Moim zdaniem zdecydowanie po myciu, ponieważ wtedy będzie mógł zadziałać tak, jak ma zadziałać. Na czystą skórę głowy zadziała mocniej, bardziej intensywnie i też nie stworzy się taka dziwna mieszanina wcierki z czymkolwiek, co macie na skórze głowy, czy to będzie sebum, czy jakieś zanieczyszczenie, kurz. Powiem Wam, że włosy bardzo zbierają różne zanieczyszczenia, które krążą wokół nas. Jeżeli mieszkacie szczególnie w mieście, to myślę, że czasem możecie to odczuć, jeżeli swędzi Was skóra głowy, zwłaszcza jeżeli jest to na przykład na drugi dzień po myciu i już troszeczkę sebum się wytworzy, to możecie często czuć jakieś takie delikatne swędzenie. To jest związane między innymi właśnie z zanieczyszczeniami powietrza, które się na włosach osadzają. Jeżeli chodzicie do jakichś pubów, gdzie można palić, chyba już nie można w żadnych, ale no gdzieś tam czasem są jakieś takie miejsca, gdzie, gdzie ludzie palą, to też na pewno wiecie, że włosy potwornie chłoną dym papierosowy i wtedy też może wystąpić podrażnienie skóry głowy. Dlatego też najlepiej stosować wcierki po myciu, bo będą po pierwsze lepiej działały, a po drugie nie będziecie tworzyć takiej nieprzyjemnej atmosfery na skórze głowy poprzez zmieszanie zanieczyszczeń z wcierką. Kolejne pytanie, czy wcierka wymywa kolor z włosów farbowanych? Powiem Wam, że tak, zwłaszcza przy niektórych, przy jakichś szamponetkach, przy tego typu produktach nietrwałych, to zdecydowanie może się stać. Każda wcierka może Wam wymyć kolor z odrostów i możecie czasem tego nie zauważyć, bo możecie, to też może stworzyć takie fałszywe wrażenie tego, że włosy rosną bardzo szybko, ale może być tak, że one nie rosną aż tak szybko, tylko kolor z odrostów wypłukał się szybciej i macie wrażenie, że to już są nowe włosy. Także mówię Wam, że tak, jest takie zagrożenie, ale pamiętajcie o tym, żeby zawsze starać się nakładać wcierkę jak najbardziej na skórę głowy, jak najmniej na włosy. Metodą, żeby ograniczyć ten problem, jest nakładanie na skórę głowy wcierki strzykawką.
To oczywiście już wiecie, jak robić, w wielu filmach pokazywałam. I też jeśli farbujecie farbami trwałymi, albo jeżeli macie naturalny kolor włosów, to wtedy raczej nie powinno nic się stać. Choć oczywiście włosy na przykład bardzo jasne mogą reagować delikatnymi zmianami koloru na w zasadzie wszystkie substancje, na przeróżne zioła, na, na przykład na pokrzywę leciutkim ściemnieniem, na olejek rycynowy. Tu zawsze jest jakieś ryzyko delikatnej zmiany koloru, ale myślę, że nigdy to nie będzie tak, że nagle obudzicie się z włosami w zupełnie innym kolorze, tylko może być troszeczkę wrażenie spranego koloru lub takiego przyszarzałego. Na przykład w moim przypadku, jeżeli moje włosy naturalne są takim szarym blondem, dziwnym, wiecie, takim zwyczajnym, to jeżeli henna się będzie ścierać, barwnik będzie troszeczkę wymywał się z włosów, bo też tutaj jest mniej utrwalony niż na końcach, gdzie już jest po iluś tam hennowaniach ten barwnik lepiej utrwalony i więcej jest go pod łuskami włosów, to tutaj może nastąpić takie lekkie zszarzenie. I kolejne pytanie, czy po trzech tygodniach stosowania wcierki jantar zrobić przerwę? Powiem tak, że moim zdaniem trzy tygodnie to jest właśnie super dobry czas na stosowanie jednej wcierki i stosowanie jej dość intensywnie, jeżeli oczywiście wszystko jest ok, jeżeli Wam pasuje, nie podrażnia. I ja jestem zwolenniczką żonglowania produktami, zarówno szamponami, zarówno odżywkami, tak też i wcierkami. I na przykład zużycie jednego opakowania wcierki, chociażby takiego jantaru przez te trzy tygodnie, ok. Później na przykład przerwa, dwa tygodnie i proponowałabym wypróbować jakąś inną wcierkę. Nawet nie dlatego, żeby zmieniać, bo na przykład jantar źle działa, tylko po to, żeby tak um, zróżnicowane bodźce dostarczać, więc to też może wspomagać porost włosów. I też, żeby wypróbować inne wcierki, bo zawsze jest dobrze troszeczkę pokombinować, popróbować różnych produktów i dojść, który produkt tak naprawdę najfajniej działa. Także myślę, że fajnie jest wymieniać, albo chociaż na zmianę mieć dwie wcierki, albo na przykład jedną alkoholową, jedną bezalkoholową. Jeżeli alkoholowa Was nie podrażnia, to też można tak żonglować, albo też jedną na przykład z kapsaicyną, a ta druga typowo nawilżająca, na przykład taki Saponix. Takie można różne sobie robić kombinacje i stosować to w ten sposób, że robić przerwę dwa tygodnie, trzy tygodnie jedna wcierka, trzy tygodnie druga wcierka. Możecie też stosować dwie wcierki jednocześnie, bo wiem, że takie pytanie też było. Czyli na przykład jednego dnia jedną, drugiego dnia drugą, tylko wtedy ciężko będzie stwierdzić, czy ta wcierka działa, ewentualnie jak będzie jakieś podrażnienie, też może trochę ciężej jest określić, która to wcierka powoduje problem, ale jeżeli chcecie, jeżeli Wam to nie, nie przeszkadza, jeżeli macie dwie wcierki, musicie je zużyć, nie wiem, kończy się data przydatności, to jak najbardziej też można tak stosować. No i teraz te moje produkty, o których chciałam powiedzieć, które mi się kończą.
Po pierwsze kończy mi się taka maska Eveline Keratin Argan, Argan plus Keratin, maska arganowa osiem w jednym. Ona, mm, przez długi czas myślałam, że ona jest mocno proteinowa, ale później jak się przyjrzałam składowi, bardzo oczywiście rychło w czas to zrobiłam i okazało się, że w zasadzie keratyna jest naprawdę daleko, jest nawet za ekstraktem z korzenia mydlnicy. Wcześniej na bardzo wysokim miejscu jest faktycznie olej arganowy, dlatego ta maska jednak tak składowo nie jest tak aż mocno proteinowa. Ma ciekawy skład, taki ciekawy zapach, taki dość ciężki, jakby waniliowy lekko, ale powiem Wam, że ja mam dziwny, nie jestem w stanie określić, czy ta maska mi się podoba, czy nie. Może jeszcze teraz dwa razy jej użyję i to będzie już ostatnie użycie z tego opakowania i być może jakoś zmieni mi się do niej, <laughs> do niej stosunek i opinia na jej temat. To na pewno Wam o tym powiem, ale jakoś tak nie... Nie ma jej w mojej pamięci, nic tutaj niczym się nie wyróżniła, ładnie pachnie, jest przyjemna, ale jakoś tak, tu jeszcze piszą błyskawiczne trzyminutowe działanie. Przeróżne mamy tu ekstrakty, więc skład jest bogaty. Pamiętam, że ta maska nie była szczególnie droga i że kupiłam ją chyba w Biedronce, więc jest to jakaś ciekawa propozycja, tylko że jakoś tak mi nie rzuciła się w pamięć. Tyle na ten temat. Drugi produkt, mówiłam o tych szamponach w filmie o kosmetykach z D M węgierskich. To właśnie ten szampon przywiozłam sobie z Węgier i wybrałam go dlatego, że z tych kosmetyków właśnie ta L'Angelica najlepszy miał skład, tak mi się wydaje. Mamy tutaj sles, to jest główny czynnik myjący, dalej jest betaina, dalej mamy cynk i już sól i po soli mamy już perfumy, mamy kwas mlekowy, dalej mamy jeszcze detergenty, glicerynę, glikol propylenowy, pantenol, później mamy jeszcze polikład dziesięć i dalej mamy już ekstrakty roślinne, na przykład z pokrzywy, z mirtu, z eukaliptusa i tak dalej. Mamy nawet ekstrakt ze skórki granatu, więc to fajny ekstrakt, ale on jest już bardzo daleko. Mimo tego fajny skład, podoba mi się. Polikłaty mogą troszeczkę obciążać u niektórych, ale u mnie nawet nie jest tak źle. Nie ma silikonów tutaj w składzie i ciekawy zapach. Przyjemny, ziołowy. Użyję ostatnie dwa razy. Jeżeli będę chciała kiedyś kupić jakiś oczyszczający taki, ale nie do końca mocny szampon, to z pewnością kupię, jeżeli będę za granicą. Wiem, że jest w porządku i jeżeli Wy jesteście za granicą i macie drogerię D M, to możecie wypróbować, bo nie jest najgorszy. Trzeci produkt to jedwab w płynie Green Pharmacy. On jest już strasznie stary, nie mogę go wykończyć, jakoś bardzo długo mi to idzie. Mam wrażenie, że to jest bardzo lekkie serum, więc poleciłabym osobom, które mają tendencję do przeciążania sobie włosów stosując takie produkty. Być może to serum Wam się spodoba. Ma bardzo ładny zapach, pachnie jak cukier moim zdaniem. Taki zapach cukru trochę roztopionego, ale nie skarmelizowanego. Czyli słodki, taki troszkę wata cukrowa. Bardzo, bardzo fajny zapach, bardzo fajne serum ogólnie. Ma w składzie olejki, więc, więc to nie jest czysto silikonowe serum. Jest dość tanie, chyba jest dziewięć złotych za takie opakowanie, które starcza oczywiście na wieki. Do dostania jest, z tego co wiem, w drogerii Natura. I ostatnia już rzecz, to jest rzecz dziwna. Pokażę Wam zaraz zbliżenie. To są nasionka chia, które stały całą noc w wodzie. To jest taki żel, nie wiem czy to widać, że to jest żel taki, pokażę Wam zbliżenie, może będzie lepiej widać. I takie nasionka chia przesączam, odsączam i ten żel jest, ma takie właściwości jak żel lniany. To jest związane z zawartością oligosacharydów w tym właśnie żelu i planuję to dodać do maski, jeszcze nie wiem jakiej, i myślę, że fajnie powinno nawilżyć włosy. Tylko pamiętajcie, że jeżeli stosujecie coś nawilżającego, to koniecznie połączcie to z emolientami, a jeszcze lepiej po zastosowaniu to tak ja robię, wczesuję jeszcze emolientową maskę lub odżywkę i wtedy wszystko jest elegancko zbalansowane i włosy nie są zdrutowane, nie są sztywne, nie, nie są przesuszone, a są właśnie fajnie nawilżone i zmiękczone. Także to w sumie tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Czasem może będę robić takie off-topicowo, nie bardzo usystematyzowane. Nie czuję się też najlepiej, więc nie chciałam robić nic poważnego, ale chciałam koniecznie wstawić coś, żebyście, wiecie, w tym tygodniu też mieli troszeczkę tutaj <laughs> rozrywki ze mną. Dlatego mam nadzieję, że Wam się podobało i jeszcze raz zapraszam oczywiście do subskrybowania i lajkowania i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
You couldn't stand to be here.